Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o pielęgnacji włosów, ponieważ na przestrzeni ostatnich tygodni u mnie naprawdę totalnie wiele się wydarzyło. Ja nie wiem, zazwyczaj jestem taką osobą, która woli mieć jeden kosmetyk, wykończyć go i potem dopiero sięgnąć po następny. A w tym miesiącu podziały się jakieś cuda i wypróbowałam naprawdę wiele produktów, aż sama jestem po prostu w szoku, że ja dałam radę tyle popróbować. Niemniej jednak oczywiście starałam się, żeby minimum dany preparat stosować przynajmniej 2 tygodnie, żeby móc na jego temat coś powiedzieć, a nie żeby to było takie jedno użycie i tyle. Dobrze, przejdźmy więc ogólnie do pielęgnacji włosów. Może zacznijmy od tego, że w czerwcu byłam na podcięciu i jak widzicie teraz wciąż końcówki są naprawdę w ładnym stanie. Kolejną wizytę mam końcem lipca, więc myślę, że to jest odpowiedni czas. I wciąż numerem 1, jeżeli chodzi o zabiegi pielęgnacyjne moich włosów, jest olejowanie, ale ponieważ do olejowania oraz do nakładania humektantu pod spód niepotrzebne jest dużo preparatów, tak ilościowo, no to wciąż te same preparaty stosuję co w poprzedniej rutynie pielęgnacyjnej, a dzisiaj naprawdę będę miała o czymś gadać, więc jeżeli interesuje Was to, jaki stosowałam olej, jaki humektant, no to odsyłam do poprzedniej pielęgnacji włosów. Link będziecie miały poniżej, on teraz wyświetli się Wam także u góry. Natomiast ja będę pewnie odnosiła się do tej pielęgnacji również w późniejszych częściach vloga, a nie będę go mogła niestety kilkukrotnie pojawiać w tym miejscu, dlatego link będziecie miały poniżej, jeżeli stwierdzicie, że coś jednak Was interesuje. Dobrze, przejdźmy więc do pierwszej kwestii, jaką jest oczyszczanie włosów i dziewczyny. Ja na przestrzeni ostatnich kilku tygodni wypróbowałam, to jest dla mnie szok, ale patrzcie, 4 szampony. No słuchajcie, jak u mnie 2 szampony już mi zazwyczaj działają na nerwy, bo wydaje mi się, że to nie jest dobrze, kiedy mam aż tyle produktów, no. Ale jeszcze na te 2 potrafię przymknąć oko, bo sobie tłumaczę, że czasami potrzebuję odmiany, ale to ja wiem, że to jest naciągane, bo ja nie potrzebuję odmiany. Jak mam dobry szampon, to wystarczy mi jeden i ja go mogę stosować jedno opakowanie po drugim i to włosom odpowiada. A dzisiaj mam 4. No ale dobrze, przynajmniej mam o czym Wam opowiadać i zacznijmy sobie od totalnego ulubieńca, jego też znacie z poprzedniej pielęgnacji włosów, szampon Macadamia SPA. I ja się go trzymam skrupulatnie, ponieważ on mi bardzo ładnie hamuje wypadanie włosów, więc jest to taki u mnie bazowy szampon, który sprawia, że włosy niemal w ogóle mi nie wypadają. Niezależnie czy stosuję jakieś wcierki, czy nie, on po prostu sprawia, że te włosy mi niemal nie wypadają, a jak widzicie, ja teraz walczę mocno o przyrost włosów, a także o ich kondycję, więc zależy mi też na tym zagęszczeniu. Także jego sobie po prostu cały czas stosuję i ponieważ on mi się tak dobrze spisywał, no to postanowiłam wypróbować alternatywę, czyli wersję KArite.
I powiem Wam, że niestety ona mi nie spasowała. To znaczy, jeżeli chodzi o sam efekt na włosach, był super, ponieważ po tym szamponie włosy były takie śliskie i ultra gładkie i takie trochę elastyczne. Piękne te włosy były, pięknie wyglądały, ale niestety w momencie, kiedy zaczęłam stosować ten szampon systematycznie, to włosy zaczęły mi wypadać. Nie w takiej ilości jak kiedyś, kiedy borykałam się z naprawdę mocnym wypadaniem włosów, to było około pół roku temu i dlatego w tym momencie tak mocno walczę o zagęszczenie tych włosów. Niemniej jednak, kiedy po tym szamponie one mi niemal nie wypadały albo faktycznie nie wypadały i nagle coś zaczęło wypadać, no to powiem Wam szczerze, że ja trochę spanikowałam i wróciłam sobie do tego szamponu. Natomiast w późniejszym czasie pojawiła się nowość, która bardzo mnie intrygowała. Są to szampony Anwen i stwierdziłam, dobrze, nieważne, może po tym Karite coś tam nie wyszło z tym wypadaniem włosów, ale wypróbujemy sobie jeszcze jakąś alternatywę, bo wiecie, chciałabym coś jeszcze Wam polecić oprócz tego Macadamia Spa, prawda? Więc zdecydowałam się na Anwen i to jest wersja do skóry głowy suchej i wrażliwej, brzoskwinia i kolendra. I muszę Wam powiedzieć, że w pierwszej chwili oczarował mnie zapach. On jest tak przyjemny, tak wakacyjny, słodki przez tą brzoskwinię, ale nie taki ulipkowy, bo ta kolendra nadaje niesamowitej świeżości. Ja bym chciała, żeby ten zapach utrzymywał się na włosach, bo jest przecudowny, bardzo oryginalny i niespotykany. Jest to bardzo delikatny szampon i to, co mi się podoba, on tutaj w ogóle nawet nie ma anionowych substancji powierzchniowo czynnych, więc jest naprawdę bardzo delikatny. I jest to jeden z pierwszych produktów Anwen, które mają naturalny skład. Jak najbardziej zgodzę się tutaj z autorką tych szamponów, że one mogą być stosowane do codziennego mycia włosów. I to, co po nim zauważyłam, to to, że włosy zyskują objętość, ale jednocześnie się nie puszą. Fryzura jest bardzo taka, nie chciałabym powiedzieć, że puszysta, bo nie chcę, żeby się Wam to kojarzyło z takim spuszeniem się włosów, ale naprawdę efekt fryzury pełnej objętości, pełnej lekkości, z jednoczesnym takim też delikatnym wygładzeniem włosa, nabłyszczeniem był zachowany. I to, co przede wszystkim zauważyłam podczas stosowania tego szamponu, że podkreśla skręt włosów. W tym momencie widzicie, że ja mam włosy takie bardziej proste, ponieważ przez to, że ja je mocno hennowałam, to one nabrały takiej ciężkości, ale ja naturalnie mam swoje włosy falowane. I kiedy systematycznie sięgałam po ten szampon, to bardzo ładnie mi się na przykład robiła taka fala nad czołem. Gdzieś pokażę Wam tutaj zdjęcie na przykład na Instagramie, gdzie miałam taki efekt. Więc Jeżeli zależy Wam na tym, żeby według metody Curly Girl pielęgnować włosy, czy ogólnie, żeby tych włosów nadmiernie nie obciążać, bo lubicie swoje falowane, kręcone włosy, to ten preparat jak najbardziej mogłabym polecić. I zgodzę się, że jest to wersja bardzo delikatna. Powiem Wam, że zauważyłam, ja mam trochę wrażliwą skórę głowy, ale nigdy nie miałam takiego efektu, żeby mi się tam jakieś strupki robiły czy coś takiego, ale odkąd ja po niego sięgałam, żadnego swędzenia skóry głowy. W ogóle miałam wrażenie, że ona jest lepiej nawilżona, więc to, że on jest delikatny, jak najbardziej ja się tutaj zgadzam i ku takim skórom mogłabym go polecić. Co z tym moim wypadaniem włosów? Powiem Wam, że pojawiło się wypadanie włosów, ale nie tak mocne jak przy tym szamponie KArite. Właśnie to był taki szampon gdzieś pomiędzy tym Macadamia, a właśnie tym KArite. Dlatego stwierdziłam, no włosy wypadają, do 100 włosów dziennie może wypaść, więc przymknęłam na to oko, stwierdziłam, to co mi wypada to i tak jest niewiele, dlatego zdecydowałam się na jego systematyczne stosowanie i jak możecie zauważyć, już niewiele mi go zostało. No ale zostałam poproszona o zaopiniowanie, moje drogie, totalnej nowości. Jeszcze tego preparatu nie ma na rynku. Premiera oficjalnie będzie 15 lipca na stronie khadi.pl, także serdecznie zapraszam Was do zaglądania tam. Jest to szampon Shikakai. Jest to ajurwedyjski szampon, delikatny, skuteczny, przeznaczony do codziennego mycia wszystkich rodzajów włosów. Więc również można by go było tutaj postawić na równi z tym szamponem Anwen, niemniej jednak ten już zawiera sodium coco sulfate, ale nie na drugim miejscu w składzie, tylko dalej. Więc raczej służy jako taki spieniacz, ale to już jest raczej mocniejsza substancja myjąca, więc jeżeli macie takie bardzo wrażliwe skóry głowy, to bardziej ten bym Wam polecała. Natomiast jeżeli nie chcecie tego efektu podkreślania skrętów włosa, wymagacie takiego wygładzenia, nabłyszczenia, no to jego tutaj jak najbardziej mogę polecić, ponieważ ładnie te włosy wygładzał. One nie traciły na objętości, ale nie były aż tak lekkie jak podczas tego szamponu Anwen. Ma bardzo też ciekawy zapach. Ja tutaj wyczuwam nutę Coca-Coli. To nie jest taka typowo Coca-Cola, że Coca-Cola jak kosmetyk dla dzieci, ale ma jakąś taką lekko słodkawą nutę, która właśnie kojarzy mi się z Coca-Colą. Być może te ekstrakty, bo jednak szampony i preparaty ajurwedyjskie mają bardzo intensywne zapachy, więc wydaje mi się, że być może ta kompozycja ziół daje taki zapach, ale to, co jest najważniejsze w przypadku tego szamponu, o czym muszę Wam wspomnieć, to to, że nie zawiera betainy kokamidopropylowej.
Betaina kokamidopropylowa jest to substancja myjąca, która jest bardzo delikatna, ale niestety jest dość reaktywna. Przez to w Ameryce została nazwana alergenem roku, niemniej jednak chodzi tutaj też o to, że w Ameryce mogą być stosowane substancje, które w Unii Europejskiej nie są dopuszczone do stosowania i one często z tą betainą wchodzą w interakcję, tworząc związek, który właśnie często podrażnia. U nas w Europie tak często nie słyszy się o tej alergii na betainę i dlatego betaina jest także stosowana w kosmetykach do mycia dzieci. Ale jednak wiem, że osoby, które zagłębiają się w czytanie składów, mogą trafić na takie informacje, że betaina powoduje uczulenia. No i fakt faktem dużo osób obserwuje, że jednak kiedy odstawi preparaty z betainą, gdzieś tam nie ma takiego efektu, że ich swędzi skóra głowy, czy coś tam niepokojącego ze skórą głowy się dzieje. Więc tutaj nie ma tej betainy kokamidopropylowej, więc jeżeli podejrzewacie u siebie tego typu uczulenia, no to sądzę, że warto byłoby spróbować tego typu preparat. I ja już raz stosowałam szampon khadi, taki z różą, czerwony. I ja Wam mówiłam, że on był, przez to, że nie miał tej betainy kokamidopropylowej, on był jak bita śmietana, on był taki ciekawy w konsystencji, bardzo ciężki, gęsty, treściwy, ale pienił się bez problemu i wypłukiwał bez problemu, tylko po prostu efekt na tych włosach, jak się go masowało, to tak jakbyście wcierały bitą śmietanę we włosy. Tutaj podejrzewam, że właśnie ze względu na to, że jest sodium coco sulfate, czyli substancja, która bardzo mocno podbija to pienienie, nie ma takiego efektu tej bitej śmietany. Po prostu jest to szampon, który bez problemu się pieni i podejrzewam, że gdybym nie zwróciła Wam uwagi na te substancje myjące, to w Waszej opinii pewnie niczym by nie odbiegał od innych szamponów przeznaczonych do mycia włosów o naturalnym składzie. Szamponów przeznaczonych do mycia włosów, no masło maślane, przepraszam. To, co niebywale podoba mi się w tym szamponie, to to, że ma naprawdę wysoką ilość tych ekstraktów ajurwedyjskich i nie bez znaczenia jest to dla naszych włosów. Zdecydowanie stają się mocniejsze i ciutkę mniej wypadają niż w przypadku tego szamponu Anwen, ale wciąż jeżeli chodzi o wypadanie włosów, numerem 1 pozostaje Macadamia Spa. Niemniej jednak jeżeli chodzi o sam efekt na włosach, właśnie tej gładkości, którą dzisiaj widzicie i tego blasku połysku, przy jednoczesnej całkiem zachowaniu objętości, no to jak najbardziej tutaj za to mogę go pochwalić. Przejdźmy sobie więc do odżywek i masek i muszę Wam powiedzieć, że zdenkowałam kolejne opakowanie Garniera Hair Food w wersji aloesowej. Z tych wszystkich hair foodów po prostu najbardziej odpowiada mi ta wersja, najlepiej się u mnie spisuje. Skład jest ładny, ale jest tam jedno mam zastrzeżenie do takiej jednej substancji. Ona niby jest naturalna, niby można stosować, ale musiałam Wam o niej wspomnieć. Też tam w tym wcześniejszym vlogu dokładnie opowiadałam na jej temat i na temat tej maski, więc też nie chcę się powtarzać, żeby ten vlog nie był za długi, ale to, co chciałam Wam pokazać, to wróciłam do odżywki Biolaven.
Odżywkę Biolaven stosowałam systematycznie chyba przez rok czasu, jak nie dłużej. Jedno opakowanie po drugim, zanim pojawiły się te maski Hairfood. Odkąd one weszły, ja postanowiłam wypróbować wszystkie, no bo w końcu Garnier wypuścił coś naturalnego i one mi się spisywały, więc jakoś tak przy nich zostawałam, ale postanowiłam, znam już te preparaty, wróćmy do tego, co było wcześniej i porównajmy ponownie. Jestem dosłownie po kilku użyciach, więc myślę, że więcej Wam powiem, jak już zdenkuję całą tą odżywkę, ale jestem bardzo zadowolona z efektów. Nie widzę, żeby na przykład było to słabsze działanie nawilżające niż tej wersji aloesowej Hairfooda, więc mocno się zastanawiam, że chyba wrócę sobie do tych odżywek Biolaven, z tego względu, że jednak one są całkowicie pozbawione jakichkolwiek kontrowersyjnych substancji, no w przeciwieństwie do tych Hairfoodów. Dlatego postanowiłam, zostaję przy Biolavenie. Ja też muszę Wam powiedzieć, że jakiś czas temu, kiedy właśnie stosowałam sobie tak systematycznie ten Biolaven, bardzo lubiłam go mieszać sobie z siemieniem lnianym i wtedy te włosy zyskiwały dodatkowo takiej objętości, lekkości, więc myślę, że jeszcze sobie wrócę do tej metody, ale to dam Wam znać na przykład w jakimś denku, kiedy już skończę tę odżywkę i będę Wam mogła na ten temat więcej powiedzieć. Przejdźmy więc do czegoś, co myślę, że interesuje wiele z Was, a więc wciereczki. No dla mnie też w tym momencie wcierki są numerem jeden, topowym numerem, jeżeli chodzi o preparaty do włosów, które poszukuję. I zacznijmy sobie od tego serum przeciw wypadaniu włosów dr Konopka. Bardzo mnie zaintrygowało, ponieważ ono miało jakąś taką bardzo przystępną cenę, nie pamiętam w tym momencie około 15 zł, więc naprawdę na dobrą kieszeń. Dostępne są od ręki w Naturze, dostępne są od ręki w Superfarmie i wielu innych takich mniej znanych drogeriach. No to postanowiłam, czemu nie, powiem Wam coś na ten temat. Skład ma bardzo ładny, bardzo bogaty w substancje aktywne, wiele tam jest ekstraktów ziół, natomiast to, co jest bardzo niefajne w przypadku tego preparatu, to to, że on jest malusi. On ma, moje drogie, 20 ml. I powiem Wam szczerze, że ja go sobie nakładałam tak obficie. No ale jak zauważyłam po pierwszym, drugim razie, że ja nie mam już ponad połowę opakowania, no to potem już starałam się nakładać mniej, ale to i tak jest po prostu niewydajny produkt. Mi on wystarczył, uwaga, na 4 użycia. <laughs> 4 użycia. Przez pierwsze dwa razy ja go sobie po prostu, bo on ma taki bardzo fajny aplikator, zobaczcie. Więc ja go sobie po prostu w taki sposób nakładałam, że tak pasma rozdzielałam i nakładałam w taki sposób. Bardzo łatwo się w ten sposób aplikowało. I potem ja sobie Przy pomocy takiego pajączka wcierałam po prostu sobie ten preparat. W ogóle to faktycznie muszę Wam powiedzieć, że świetnie rozprowadza różnego rodzaju wcierki na włosach. Jeżeli jeszcze się nie zaopatrzyłyście w ten gadżet, no to słuchajcie, każda prawilna włosomaniaczka powinna mieć tego typu gadżet w swojej kosmetyczce. I on znacznie ułatwiał mi rozprowadzenie tego preparatu, więc potem postanowiłam stosować go mniej i też rozcierać tym pajączkiem. No ale i tak był to niestety produkt bardzo mało wydajny. Dlatego jak ja już widziałam, że kończy mi się to serum i bardzo szybko mi się skończy, no to zaopatrzyłam się w kolejne serum do włosów, czyli właśnie taką wciereczkę i jest to Planeta Organika z baobabem. I to, co mi się bardzo podoba, to właśnie aplikator, który się totalnie nie zacina, daje piękną chmurkę, jeżeli chodzi o aplikację tego produktu, przez co właśnie kiedy my go nakładamy na skórę głowy, to mimo tego, że są włosy, to dociera ten preparat naprawdę w każde miejsce. I jeszcze dodatkowo tym pajączkiem potem sobie przemasować skórę głowy i naprawdę czuć, że ta wcierka rozłożona jest zaaplikowana na każdym milimetrze skóry głowy. Faktycznie ja już ją sobie stosuję znacznie dłużej, około miesiąca i teraz Wam mogę powiedzieć, że faktycznie ona działa. Bardzo ładnie wzmacnia włosy, mam dużo baby hairów. O, czekajcie, może uda mi się je wyciągnąć, bo u mnie wszystkie włosy się ładnie układają, ale no musicie mi... Nie, to nie jest baby hair, to jest jakiś przycięty włos, może tutaj. O, udało się, patrzcie. Więc faktycznie to wcieranie ma sens, bo widzę, że po prostu te baby hairy się pojawiają i to znacznie właśnie wtedy widać, kiedy ja wychodzę z siłowni, idę pod prysznic, a ja na siłowni nie chcę mieć włosów, wolę u siebie w domu, więc fryzura zostaje gdzieś tam w kitkę, w kucyk, a idę pod prysznic, no to potem właśnie gdzieś tam powstają takie kręciołki. Więc faktycznie hamuje wypadanie włosów, pomaga na wzrost włosów i na zagęszczenie, bo odrost no ładnie, całkiem szybko mi się pojawia jak na mnie. Także jestem bardzo zadowolona z tego preparatu i jest też niesamowicie wydajny. Ja go stosuję już około miesiąc i słuchajcie, tyle jest gdzieś zużycie, więc jestem pewna, że jeszcze w niejednej aktualizacji włosów będę wspominała o tym produkcie. I bardzo podoba mi się zapach, bo wiecie, ja się spodziewałam, że jak to będzie baobab, nie wiem, jakoś tak spodziewałam się, że to będzie jakaś taka męska nuta, bardziej ziołowa, a on naprawdę przyjemnie kwiatowo pachnie, więc też z tego względu lubię po niego sięgać. Na sam koniec także preparaty, które są dość innowacyjne jak na kosmetyki naturalne, ale cieszę się, że się pojawiają, a więc serum do zabezpieczania końcówek. W poprzedniej pielęgnacji włosowej wspominałam Wam bardzo dużo na temat tego serum Kameleo. Dlaczego ja się na niego zdecydowałam?
Też w nim jest jedna ta substancja taka kontrowersyjna, taka sama, znaczy bardzo podobna, z tej samej grupy, jak właśnie z tych masek Hairfood, więc jeżeli Was to interesuje, koniecznie zerknijcie sobie do tamtego vloga. Natomiast jest to taki preparat w formie emulsyjnej, więc jeżeli macie włosy takie z tendencją do obciążenia, że one łatwo strączkują, robią się takie ciężkie, przetłuszczone, to ono na pewno nie będzie przetłuszczać tych włosów i tych końcówek. I będzie zachowywać tą lekkość włosa, ale jednocześnie pięknie je wygładza i nabłyszcza, więc to serum w ogóle ono kosztuje jakieś śmieszne pieniądze, no bo to jest Kameleo, ma ładny skład, więc powiem Wam, naprawdę szkoda nie próbować. Ale jest też bardzo wydajne, zobaczcie, ja już naprawdę je stosuję długo, a mam jeszcze połowę opakowania. No ale stwierdziłam, kiedy zobaczyłam właśnie, że jest taki preparat, takie serum do zabezpieczania końcówek, czyli z tej samej serii co mój ulubiony szampon, no to stwierdziłam, koniecznie muszę też wypróbować. I to się nazywa olej fluid do włosów. I już tutaj nie ma tej kontrowersyjnej substancji, natomiast jest w formie olejowej. Ja się troszeczkę obawiałam, bo na przykład serum do włosów Wianka mam tak, że jak go nałożę niewielką ilość, to jest ok, ale jak już nałożę go za dużo, to on też mi czasami ten włos obciąża. Serum Natural Me, też takie do włosów jest, totalnie mi się nie sprawdziło, bo ono jednak było zbyt mocno obciążające, nawet jak nałożyłam dosłownie kropeleczkę, no a przecież jak my nakładamy tak mało produktów, to też tak mało takiego serum do włosów, to też wtedy ono nie wykazuje takiego dobrego działania ochronnego, no bo to stężenie jest bardzo niskie, no trzeba jednak zaaplikować ilość taką, żeby wmasować we wszystkie końcówki, żeby ładnie się rozprowadziło i żeby miało tam co osiąść na tych włosach i chronić. Więc serum Natural Me absolutnie u mnie się nie spisało. Bardziej gdybyście miały takie mocno spuszone włosy, suche, które wymagają takiego nie tylko nawilżenia, delikatnego natłuszczenia, to wtedy bym bardziej tamto serum proponowała. Więc byłam ciekawa, jak spisze się ten preparat, czy też będzie taki raczej obciążający. I to, co mi się bardzo podoba, że kiedy ja wyciskam jedną pompkę tego produktu, wychodzi mi wtedy taka ilość dosłownie jak ziarnko grochu. Poczekajcie, o. Widzicie? <laughs> Może udało się Wam zobaczyć. Jest to niewielka ilość, a bez problemu ładnie wchłania się we włosy, pomimo tej olejowej konsystencji i ich nie przetłuszcza. Może, nie wiem, na sucho jeszcze przyznam, że nie próbowałam, więc mam wrażenie, że to jest taki najbardziej zamiennik z tych serów olejowych, które do tej pory stosowałam, z tych naturalnych, który najbardziej imituje silikon, bo nie przetłuszcza tych włosów, ale ładnie wygładza i nabłyszcza. A jaki ma zapach, dziewczyny? Kwiatowy z taką nutą egzotyczną. Bardzo mi się podoba na lato, świetnie, troszeczkę utrzymuje się na włosach, co dodatkowo sprawia, że ja chętnie po prostu po nie sięgam. Jestem bardzo na plus. No i zobaczcie, to jest opakowanie, żeby Wam nie skłamać.
Kurczę, nie mogę teraz znaleźć. Będziecie oczywiście linki miały poniżej 100 ml. 100 ml, a ja używam dosłownie kilka kropelek, jedną pompeczkę i to mi na pewno wystarczy też na bardzo długo, także uważam, że jest to także bardzo wydajny produkt. Przyznajcie same, naprawdę miałam dużo tych produktów w tym miesiącu, jednak mam nadzieję, że dzięki temu ten vlog był dla Was ciekawy, być może udało mi się pokazać Wam coś ciekawego i mam też do Was pytanie, ponieważ zastanawiam się, czy nie zrobić takiego vloga, w którym pokażę Wam kilka różnych serum do włosów o naturalnym składzie, przy czym nie mam wszystkich w tym momencie tych serum i nie wiem, czy zadowoliłoby Was to, gdybym na przykład gdzieś pokazywała screeny tych preparatów, zdjęcia i przy okazji o nich coś opowiadała. Dajcie znać, bo jednak przyznajmy sobie szczerze, przy moich raczej krótkich włosach zużycie takich serum jest dość powolne, a nie chcę sobie robić jakichś przeogromnych zapasów, bo nie chciałabym, żeby potem te preparaty mi się psuły. No nie jestem za takim marnotrawieniem kosmetyków. Czekam na Wasze opinie. Jestem ciekawa, które z tych preparatów miałyście, jak spisują się u Was, a może zainteresowałam Was którymś. Dajcie znać i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!